No czarnej raczej nie. Raczej jakąś inną. Zieloną, uspokajającą.
Aloe vera jest jakaś.
O, to, to jest dobra. To taką możesz pić.
O, to, to ja też chcę aloe vera.
Ostatnie.
Pij, pij.
Dobra, to jakąś inną.
To...
To są jeszcze dwie green tea.
Dobra.
Te ciekawe? Jest najmniej tych ciekawych.
<laughs> Zawsze tak jest.
Bo każdy chce spróbować, co to za smak.
Napiszemy w komentarzu. <laughs> Żartuję.
Czekaj, jeszcze raz popatrzę na to.
Żabka tutaj jest. Oni lubią strasznie żaby, zauważyłam. A.
Może dają na szczęście, nie wiem. Trzeba poczytać.
Może wszędzie są żaby.
No.
No, Aleksandruś się już myje. Kadzidełka nawet mamy. <laughs> A gdzieś mam zapalniczkę.
To te kadzidełko chyba tak czuć całe mieszkanie.
Może.
To jeszcze full wody zostało.
A ile <laughs> zrobiłeś herbat?
O.
0,8 litra nalewam.
Ja się pytam, zrobiłeś.
Ile herbat?
Jedną.
Przecież były zamówienia na więcej. Tu zmywarka jest, także spokojnie.
To zrobić dwie, dwie green tea?
Tak.
Zobaczymy ile zostanie wtedy.
O, bardzo dobrze. Jak dla mnie byś robił, to nie musisz po czubek zalewać, możesz tak większą połowę.
Dla mnie też. To dwie tak samo.
Dobra.
Także Max, Max nam przygotowuje herbatkę.
A Alex i tak na noc nie pije.
Jesteśmy wyczerpani, ale bardzo ładnie wygląda.
Czekaj, zapomniałem zgasić.
Chyba się wygotowało. Ale bardzo ładnie ci ta kuchnia pasuje.
Wow.
Ładna kuchnia, podoba nam się dużo szafeczek. I fajnie tak spokojem, nie? Takie mi się podoba.
Inaczej. No byś mógł obiad się nie zjeść.
No, salonik mały taki akurat. Nasz jest za duży. A tu jest akurat taki mały i tam można zjeść i ugotować.
No tu jest kuchnia duża, to mi się podoba, że dużo kuchnia.
Mhm, przestrzeń jest.
To co jemy?
Hej!
Ki?
Max robi herbatę. To jak się zapisujesz, to musisz sobie wybrać jakąś.
Ło. Zapisuję się.
Nie ma wody raczej.
Już nie ma wody.
Przecież można dolać. To w kranie nie ma?
Co?
Nie ma w kranie wody?
Nie.
Żartowałem, Aleksander. Nastaw bratu.
No zrób mu, nastaw mu tą herbatę. No już robisz wszystkie.
No już.
Nie, nie muszę.
Na pewno?
O, już popatrz, już się postawił.
A, foch, foch.
Tak. Nie, nie muszę.
Teraz foch. <laughs> Nie muszę.
Ja idę do innego pokoju.
Ja już słyszę po głosie.
Żartowniś. Jak tam? Fajnie pod tym prysznicem. Wziąłeś jakiś ręcznik?
Tak, ten lekko niebieski.
A skąd miałeś płyn? Był tam?
Hmm?
Płyn skąd miałeś? Czy był?
Był. Trzy są. Do, do, do koloru.
Aha, to ja w sumie kosmetyków nie potrzebuję aż tyle.
A to tylko jedną żeście z kosmetykami przynieśli?
A jeszcze była jakaś?
Dwie. Mam nadzieję, że się nie ugotuję w samochodzie.
Bo na dworze jest chłodniej niż tutaj.
Ty teraz, jutro będzie 30.
To przecież rano przyniesiemy.
To jem to.
Ale bo klimatyzacja nie wiem, czy jest uruchomiona.
Ale nie jest ujrzany, a to dlatego.
No, on coś ci tłumaczył, że klimatyzację masz włączyć. Ja myślę, ciekawe czy rozumiem.
Tak, tak.
Mówię, szturcham Maxa, Max tłumacz tacie.
A, u nas też jest pilot. U, u nas też jest klima.
Też można włączyć, tylko w sypialni nie ma, widziałam. Jest tutaj klimatyzacja i jest yy, u was.
Ale tam mieliśmy też w, w Chorwacji w ostatnim roku tylko jedną.
Jedną mieliśmy, no, a tu dwie są.
A starczy na cały dom spokojnie.
Myślę, że jedna, no.
To ja otwieram tego Actimela.
Dobra. Zjedz sobie banana.
Banana?
To są na dzień dobry banany, na powitalne. To wypada zjeść. A ciasteczko, to masz na dzień dobry. <laughs> Ale ty podekscytowany. Ale ci pasuje ta kuchnia.
Ale...
Patrz tam.
Cukierki? Aleks wypatrzył cukierki pod telewizorem. <laughs> W raju jest.
Aleks pani szkoły.
Piwko.
A pani nam pokazywała ostatnie fotki z wycieczki.
Świetnie. A ty, czy, czemu na mnie?
A dlaczego nam nie pokazała? A spytałeś, kiedy będą te fotki yy, for us?
Zapomniałem.
Ale tata, ty fajnie po niemiecku gadałeś.
Wiem.
Dzisiaj.
No dobrze gadałeś po niemiecku.
Dobrze, nie?
A tylko sobie wkleił.
Tylko on nic nie rozumiał. I powiedział, a on po niemiecku mówi do tej babki.
Nie, ona do niego powiedziała.
No ktoś powiedział, że on po niemiecku mówi. <laughs> Się śmiali. No nie, nie znają niemieckiego. <laughs> Ja zauważyłam, że tam bardziej tam daleko, to tam niemiecki znają niż tutaj, nie? Chyba, że oni w ogóle nie są Chorwatami. Ale klucz jest tak samo. Bo się powiedziała, gdzie klucz, coś tam. To jest tak samo klucz, słyszeliście?
Mm.
A tak. Pi, pi, pi. Gdzie klucz?
No. Coś tam radzili sobie. Wymieszaj może sobie, żebyś się nie poparzył.
No co?
Masz tą herbatę, Alex, czy nie?
A jak myślisz?
Uważaj, bo tam leci gorąca woda z tego kranu. Nie wiem, co jest grane.
Zauważyłem.
No.
To przekręcić na chłodno.
Złą stronę przekręcę.
Poparzyłam się już.
O to to akurat się nie dziwię.
Ten ręcznik można używać?
Dobra, dobranoc. Teraz tutaj z tatą oglądamy serial.
Ty, ty.
Oni wyglądają jak w telewizorze.
Ty, ty. Ale patrz, Aleks siedzi prosto, ma krzyk jak, jak na zdjęciach z, z tego, z klasowego.
Ło.
No, musisz prosto siadać. Jak ci smakuje?
Szkoła.
Dobra.